Czas na pięćset trzydziesty trzeci odcinek tureckiego serialu Przysięga. Narin źle się czuje i trafia do szpitala. Umit grozi Feride, że zabije Emira. Sprawdźcie, co jeszcze wydarzy się w pięćset trzydziestym trzecim odcinku Przysięgi. W pięćset trzydziestym trzecim odcinku serialu Przysięga Narin źle się czuje i trafia do szpitala, gdzie przechodzi badania. Lekarz ma postawić diagnozę, kiedy dostanie wyniki badań. Kemal i Narin nie wiedzą, że Hikmet jest w szpitalu po zawale. Oya i Emir rozpaczają, a Songul boi się, że Hikmet się obudzi i powie o niej prawdę. Umit grozi Feride, że zabije Emira. Dziewczyna jest przerażona. Nie wie, że Umit w całym domu umieścił kamery. Kemal nie chce, żeby Narin martwiła się o Hikmeta i nic jej nie mówi o chorobie brata. Sprawdź w galerii, gdzie znajdziesz kadry z pięćset trzydziestego trzeciego odcinka serialu Przysięga. Przysięga, o czym jest serial? Reyhan Ozge Yagiz wychowała się na prowincji. Jest piękną i skromną dziewczyną, wychowaną w szacunku do tradycji. Pewnego dnia matka Reyhan umiera, a życie dziewczyny radykalnie się zmienia. Odwiedza ją Hikmet, przybrany brat matki. Mężczyzna jest śmiertelnie chory. Pragnie, by przed jego śmiercią jego rozpieszczony syn Emir się ustatkował. Reyhan, powodowana współczuciem wobec wuja, po wahaniu zgadza się poślubić Emira. Młody mężczyzna, przywykły do wolności i zabawy, postanawia złym traktowaniem nakłonić żonę do wystąpienia o rozwód. Przysięga odcinek pięćset trzydziestego trzeciego w piątek, trzeciego grudnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku o godzina szesnasta pięć w T V P jeden. Sprawdź streszczenie od